Wyobraź sobie, jaki to może mieć wpływ na twój umysł. Kiedy spotykasz ludzi, z którymi po jednej próbie rozmawiasz tym samym językiem.
Mhm. Mhm.
I to zarówno kiedy bezpośrednio się komunikujecie, jak i w chwili, kiedy zaczynacie razem grać.
Okej. Czyli rozumiem, że...
Spotykasz się tak, to, to jest mniej więcej takie uczucie, jakbyś był wielorybem, który całe życie żył na pustyni i nie wiedział, co jest nie tak.
No.
I nagle został wpuszczony do oceanu.
Poczekaj, przekładam sobie to teraz, powoli zbliżam się do oceanu. To jest szok.
To jest wspaniałe, to jest wspaniałe uczucie.
To jest szok, to jest bardziej... Naprawdę?
Mhm.
A ty jesteś otwarty na każdy rodzaj współpracy, bo no, męskie granie pokazuje...
Wiesz co?
Wiesz co?
<laughs> Może to czas na następnego gościa.
Nie, ale właśnie jestem ciekaw, czy jesteś otwarty na każdy rodzaj współpracy, dla, od każdego. Kto by ci na przykład chciał, marzył o tym, żeby...
Eee, no nie, nie, nie.
A dlaczego? Jaka jest selekcja?
Wiesz co, muszę dobrze się czuć w tym, co mam do zaproponowania, ponieważ ja staję się w pewnym momencie elementem e, tego wspólnego działania i e, no nie zawsze, nie zawsze jakby jest to, nie zawsze jest to moment, w którym ja się odnajduję jako, jako twórca.
Ale lubisz pracować z kobietami?
Bardzo.
A wiesz co, była u mnie kobieta parę tygodni temu i miała do ciebie takie zapytanie, odezwę. Obejrzysz?
Naprawdę?
Tak, proszę państwa, yy, obiecałem, że to zrobię.
Boże.
Piotr, to jest właściwie list do ciebie. Piotrek! Yy, przesyłka do ciebie.
Drogi Piotrze, yy, wierzę...
Przedstaw się, bo może nie kojarzy.
Nie, no my się znamy, chyba jakby mam nadzieję, że mnie pamiętasz.
<laughs> Pamiętasz to ciało, Piotrek?
E, drogi Piotrze, wierzę, że jak e, przyjdzie do tego świetna okazja, to nagramy razem e, piosenkę.
To wszystko?
Tak.
Teraz, yy, poczekaj, yy, Natalio, odpowiedź Piotra. Piotr, proszę.
Natalia, jesteś ekstra, dziękuję.
Poczekaj, bo może ty nie zrozumiałeś. Jej nie chodziło o to, żeby wyżebrać komplement od wąsacza.
Wiesz, wiesz co, słuchaj, Kuba...
Dlaczego? Co ci w niej nie odpowiada? Chcesz, żeby przyszła z Adamkiem?
No nie wiem, czy ty byś tego chciał.
Już teraz nie.
No właśnie.
<laughs> No, no, i dlaczego nie?
Słuchaj, ale co, dlaczego nie?
Dlaczego byś nie chciał nagrać płyty wspólnej?
<laughs> Ale ty jesteś łobuz straszny. Ja nie mogę.
To jest w ogóle niesamowite, bo ty masz takie reakcje, jakbyś był tak głęboko uśpiony i nagle byś sobie przypomniał, warto się zaśmiać. <laughs>